Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy mogę mówić ze szewcem?
A to pomyłka.
Nie ma szewca?
Pomyłka.
Nie rozumiem, nie ma... Gdzie jest szewc? Gdzie jest szewc? Słyszy mnie pani? Halo?
No słyszę.
No to gdzie jest szewc?
Mówię, że jest pomyłka.
To mogę z nią mówić?
Z kim?
No z panią pomyłką.
Szuszu?
Słucham?
Szuszu?
Co to znaczy?
No to znaczy, pan głupoty wygaduje.
Nie, no bo pani mówiła, że nie ma szewca, ale jest ta pani pomyłka. To ja...
Kogo nie ma?
No pani mówiła, że szewca nie ma, ale jest pani pomyłka, to ja mogę z nią mówić zamiast niego.
Nie ma pani pomyłki.
No przecież przed chwilą pani mówiła, że jest, to z kim mogę mówić? Chcę rozmawiać o butach.
I z kim się pan chce, z kim pan się połączył?
No to właśnie próbuję dociec do tego, z kim się Znaczy nie do kogo, tylko dociec próbuję.
Do kogo?
Znaleźć odpowiedź na pytanie, do kogo się dodzwoniłem. Czy ja się dodzwoniłem do usług szewckich? Szewc?
No, nie usługi, tylko wyrób.
No. No co należy? O, a, wyrób, no ale... O, zaraz, ja już w ogóle nie rozumiem, to tak czy nie?
Wyrób obuwia.
Wyrób obuwia.
Tak.
Dobrze, to teraz...
Konfekcyjnego.
Dobrze, to teraz mogę z kimś rozmawiać na temat tego obuwia?
Może pan rozmawiać.
Dobrze, to mogę prosić panią pomyłkę w takim razie do telefonu.
To ja jestem pani pomyłka.
A to pani jest.
<laughs>
A, dobrze. Marian Naros, z tej strony miło mi. Proszę pani... Dlaczego się pani śmieje?
No bo o tej pomyłce panu coś tam nie tak jest.
No nie, myślałem, że to pani pomyłka jest, że to nazwisko jest, no, pomyłka.
Nie, bo... Nie, to nie jest nazwisko. Tylko nie mogliśmy się zrozumieć i ja uważałam, że pan się pomylił w połączeniu i powiedziałam, że to jest pomyłka.
A,
<laughs>
<laughs> Dobre.
Nie?
No, dobre, dobre. A ja myślałem znowu, że to chodzi o nazwisko, rozumie pani, że...
No, no Jędor myślał o niedzieli.
<laughs> Dobre.
Dobra.
Dobra, proszę pani, jaka jest kwestia?
No słucham.
Czy wy macie takie klapki jakieś, coś takiego w tym stylu, no?
Nie.
Aha.
No, przeklapkowało się już.
To szkoda.
No, a skąd pan dzwoni?
Z domu, ale dlaczego?
Ale skąd?
Z domu, no.
Z domu, ale z Marek z jakiej miejscowości?
Z Marek.
Z Marek?
Tak, tak, na szkolnej mieszkam.
O, za nazwisko pana.
No mówiłem, Naros Marian.
O, to nie znam takiego.
No. No nie znamy się, no.
No nie.
Proszę pani.
W jakiej cenie panu o te chlapki chodzi, tak?
Znaczy cena jest nieistotna, natomiast tu jest kwestia rzeczy, którą chcę zrobić, bo ja tutaj będę robił w Raszynie, wie pani, wyścigi świńskich zaprzęgów.
Mhm.
Znaczy to świnie do sań będą podczepione, tak jak psy czasami, nie wiem, czy pani widziała kiedyś. No ja jestem pasjonatem tego, wie pani, robię tu, buduję sam te sanie, to wszystko i te świnie mi jeżdżą.
Mhm. Mhm. Mhm.
I teraz mam taki problem, że ta moja przodownica, Danuta, to jest taka świnia, która idzie jakby taka pierwsza, która prowadzi zaprzęg, prawda?
Mhm. Mhm.
Więc Danuta się boi samochodów.
Mhm.
A ja będę miał kawałek trasy niestety, który będzie szedł mi ulicami. I teraz rozmawiałem tu z takim kolegą, on powiedział, że to najlepiej takie klapki tutaj z boków przy oczach postawić.
Mhm. Mhm.
Dlatego szukam jakichś takich klapek, nie wiem, wy co wyrabiacie, żeby taki lekki ten but był, prawda?
Nie, nie, to my takich nie mamy.
Aha, a jaki macie?
Mamy normalne półbuty.
A, no to pół wystarczy. A duże są te półbuty?
No duże.